Hejka, witajcie serdecznie, z tej strony Vader. I jak już zapowiadałem, jest to recenzja drugiego odcinka Star Wars Rebelianci. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym wspomnieć, że mogą się pojawić, na pewno się pojawią spoilery, które mogą, ale nie muszą, jak gdyby odebrać wam poniekąd przyjemność oglądania tegoż odcinka. Tak więc jeśli nie chcesz narazić się na pewnego rodzaju niesmak, że już słyszałeś to i teraz to oglądasz, to lepiej wyłącz film i przyjdź, jak zobaczysz. Natomiast jeśli ktoś wie, że na pewno nie zobaczy, bo po prostu nie lubi tej serii, ale lubi sobie posłuchać po prostu o tym, jaka ona jest beznadziejna, to serdecznie zapraszam. Tak, wcześniej wspomniałem, że niektórzy ludzie lubią posłuchać sobie, jaka ta seria jest beznadziejna. I okej, pierwszy sezon nie przedstawiał się jakoś wybitnie super, niesamowicie dobrze, ale drugi sezon zapowiada się całkiem ciekawie. Wbrew pozorom, zaczął się on dosyć mrocznie. Aczkolwiek dalej był tam pewien taki niedosyt czegoś. Wiedziałem, że czegoś tam brakuje. No. Natomiast teraz to jest zupełnie inna sprawa. Słuchajcie. Już nie będę się czepiał tej grafiki, tego, że postacie wyglądają plastikowo i tak dalej, bo to już jest oklepane, oklepane bardzo. <laughs> I nie chcę już się do tego mieszać w 100%, bo powiedziałem już to tyle razy, że powinniście już po prostu myśleć za każdym razem, kiedy zaczynam temat rebeliantów. Niemniej jednak grafika uległa zmianie na lepsze, poniekąd. Minimalnie, ale uległa. To jest widoczne. I nareszcie widać, że to zmierza bardziej ku szóstemu sezonowi Wojen Klonów niż pierwszemu albo drugiemu. <clears throat> Powoli zaczyna się pojawiać sporo wątków dla bardziej ogarniętego widza, dla powiedzmy doroślejszego widza. Więcej pojawia się takich wątków po prostu dla ludzi, którzy widzieli sagę. Dla tych, którzy nie widzieli sagę, jest to pewna zachęta do tego, żeby w końcu zobaczyć, jeśli lubią serial, tak? <clears throat> Pojawia się również wewnętrzny, uwaga, spoiler, wewnętrzny konflikt Jedi kontra klony i tutaj warto obserwować rozwój tego, czy będzie się to nasilać, czy będzie to wręcz przeciwnie maleć, czy też może się to zrównoważy i będzie taki lekki, powiedzmy, zakres nieufności, ale jednak będą ze sobą współpracować i tak dalej, ponieważ na razie stanęło to na tym etapie, że klony to niezłe sukinsyny, natomiast może być tak, że to się zreflektuje, prawda? Szczególnie, że mówimy tutaj o kapitanie Rexie, który jest dobrym znajomym po prostu Ahsoki Tano. Idzie ta seria w całkiem dobrym kierunku. Idzie powoli, bo powoli, ale idzie.
Powoli zaczynają się, tak jak w Wojnach Klonów, pojawiać wątki dla nieco starszego widza, w większym bądź nawet w tym samym stopniu co dla młodszego. Fajnie by było, gdyby to poszło tak jak Wojny Klonów w kierunku bardziej poważniejszych tematów. Szczególnie, że to robi w zasadzie ta sama wytwórnia, więc możliwe, że tak będzie. No i to w zasadzie tyle. Warto obserwować ten rozwój wydarzeń w dalszych odcinkach i mam nadzieję, że będzie to jak gdyby rozwijane, a nie będzie to stać w miejscu. Chciałbym jeszcze raz wspomnieć, ponieważ wspomniałem o tym w odcinku o Tarkinie. Natomiast tutaj wolę wspomnieć raz jeszcze dla tych, co nie widzieli Tarkina, a obejrzeli to, bo na przykład nie lubią czytać książek, ale lubią oglądać serial i tak dalej, i tak dalej. Albo trafili tu przez przypadek, to wolę wspomnieć raz jeszcze. W Rudzie Śląskiej pomiędzy 16 a 17 stycznia będzie konwent Ruda Mitrilu. Link w opisie, bo zapomniałem tego też powiedzieć w ostatnim odcinku. Ruda Mitrilu, na której będę starał się doprowadzić do skutku moją prelekcję o Gwiezdnych Wojnach. Tak więc będzie to okazja, żeby się też spotkać gdzieś tam za jakiś czas i mam nadzieję, że jeśli ktoś gdzieś tam mnie ogląda i jest w pobliżu, to jasne, można przyjechać, pogadać i tak dalej. Ja jestem naprawdę bardzo otwartym człowiekiem, nie odtrącam się od ludzi, wręcz przeciwnie. Staram się być istotą społeczną. No. Zanim jednak skończę, chciałbym was zapytać, moi drodzy, czy chcecie, żebym recenzował każdy odcinek osobno, robić właśnie takie krótsze recenzje każdego odcinka, mówił, co mi się podoba, a co mi się nie podoba. Czy też może mam przejść od razu do jak gdyby końcówki serii, gdzie i po prostu zrecenzować ogół tego sezonu. Dajcie mi znać. Oczywiście, kiedy bym recenzował każdy odcinek osobno, to oczywiście byłoby to zakończone ogólnym podsumowaniem tego, co było złe, dobre i tak dalej. Aczkolwiek byłby też pogląd na każdy osobny odcinek. Natomiast w przypadku jednej, jedynej recenzji pod koniec, czy na końcu już po skończeniu drugiego sezonu, recenzja ogólnie drugiego sezonu, wtedy będzie nieco dłuższa, możliwe, że nieco bardziej monotonna, aczkolwiek będzie równie szczegółowa, co ta, którą serwuję w pierwszej opcji. Tak więc dajcie mi znać w komentarzach, ja chętnie się jak gdyby dostosuję do Was. <laughs> Tak więc dzięki serdeczne, cześć i niech moc będzie z Wami.